No, filtr jest niezbędny, bo ostatnio tak się spaliłem na słońcu. Kurde, muszę się posmarować. Zapomniałem wtedy i, <laughs> i mnie przypiekło. Ale przynajmniej jestem brązowy teraz. A raczej czerwony. Dobra, włączę się dwadzieścia pięć minut przed czasem, czy tam dwadzieścia cztery. Może coś mi wpadnie na moim ukochanym Żoliborzu. Patrzcie, jak długo się odpala apka, chociaż to od telefonu pewnie zależy, no ale... Dobra, nie tak długo. <laughs> I teraz tak, o, ruch spokojnie. No i tu zaznaczam, zaplanuj przejście offline, to co wczoraj zrobiłem. Czas zakończenia godzin zaplanowanych. No, znaczy do czasu zakończenia godzin zaplanowanych dodaj piętnaście minut. Nie, ja o czternastej kończę według grafiku. Czyli piętnaście minut, czternasta piętnaście. No i co to oznacza? Że ostatnie zamówienia powinny wpadać do czternastej, no a do czternastej piętnaście mam ten czas już na dostarczenie tego ostatniego. I o czternastej piętnaście mnie wyloguje. Ale właśnie wczoraj tak nie było. Wczoraj dostałem o czternastej trzynaście jeszcze zamówienie, gdzie było napisane, że jego plan zakończenia to jest czternasta siedemnaście, ale no było opóźnione, więc zanim dojechałem, to była czternasta trzydzieści. Ech, a dla mnie to tam nie problem, bez różnicy, no. Ale po to chyba dodaje się te piętnaście minut, żeby w tym czasie już nie wpadały zamówienia właśnie. No, liczyłem na to, że może bydło powidło mi wpadnie, ale widzę, że oni od dwunastej dopiero zaczynają. To nie, to jadę dalej. Na wtorek już jestem umówiony w warsztacie na wymianę łańcucha rozrządu. Plus olej, to jakieś tysiąc pięćset złotych pójdzie na to. Ale w końcu będzie zrobione. Ale ciekawe, ile jeszcze by Toyota przyjechała <laughs> przed przeskoczeniem łańcucha. Pewnie ze dwadzieścia tysięcy jeszcze by dała radę. No proszę, rzadki widok. Nawet na grafiku są jakieś zmiany do wzięcia dzisiaj. Ze trzy ludzie pooddawali. Nie chcą pracować, bo się deszczu boją. <laughs> Sam oddałem niedzielę. dziesięć i pół godziny. Znaczy anulowałem sobie po prostu. Gdy będę wtedy pracował, to poza grafikiem ewentualnie. Może nawet w deszcz. No, w chwili, gdy to mówiłem, ktoś anulował sobotę, bo się kropeczka pojawiła <laughs> przy sobocie. Bardzo ładnie wpadło mi krowa żywa tutaj na Jana Pawła. Chyba do Q dwadzieścia dwa albo gdzieś tam na Grzybowską. Dostawa do Allegro to Q dwadzieścia dwa, no ale klient myśli, że możemy tam wchodzić. Podał mi piętro, nazwę firmy. I tak musi zejść do lobby, bo nas tam nie wpuszczają na górę. I jadę do budynku, w którym pracowałem, z dużej michy przy kinie Relax. Ale nie, to nie jest ten budynek. Tylko dawny Orko Tower oczywiście.
Tam zdaje się, że ze starej firmy to już wymiotło wszystkich pracowników. Nikt już chyba nie został. Tak zepsuli tam sytuację. <laughs> Wszyscy wylecieli albo odeszli. A nawet obiektywu nie przeczyściłem po wczorajszych deszczach. Zapomniałem. I tak już ten aparat jest dosyć taki brudny, poniszczony trochę, zużyty. I od razu dostałem przy Jerozolimskich do jakiejś restauracji hinduskiej. Napisane, żeby nie wejść przypadkiem do innej restauracji hinduskiej, bo to nie ta. <laughs> Pewnie się mylili ludzie. Wychodząc z tego biurowca czuję się, jakbym był o pięć lat młodszy. pięć? Nie, więcej. siedem lat temu tu zacząłem pracować. A skończyłem dwa lata temu. Albo trzy. Dwa i pół. No to jest tutaj, więc nie rozumiem, jak ludzie mogą to mylić z jakąś restauracją tam w biurowcu. Gdzie tu rowerek przypiąć? Ale fajne, bliskie dostawy. Teraz do Ocho, a jestem na Filtrowej. Kawałeczek obok i dostawa też po drugiej stronie. Jak ona się nazywa? <laughs> Grójecka? Gdzie w ogóle jest? A. O kurde, przecież to tutaj yy, walentynki rok temu próbowałem klientkę poderwać, która miała męża, <laughs> jak się okazało. Właśnie w tym bloku. Dobra, ale, ale już, już tak nie robię. <laughs> Co to? Max Premium Złote Tarasy za pięć minut. Stąd, co? Zawsze jest napisane, że już jest gotowe, a to później się przyjeżdża i wcale nie jest gotowe. Ale to nawet i lepiej. A może jest, tylko czeka w jakimś ciepłym miejscu. Między jedną dostawą a drugą jeszcze dostałem trzecią. Z Krowarzywa tutaj będę wiózł do Dormitory. Tylko czy to w ogóle jest czynne? Ktoś tam w ogóle siedzi? Teraz? Ale trochę głupia kolejność, bo tutaj już byłem przy tym Dormitory, przy Dom Studencki Riviera. Miałem to jedzenie z Max Premium Burgers i wezwało mnie wtedy do tych, do Krowarzyw, a tam czekałem chyba dziesięć minut. A tu facet czekał, znaczy chłopak czekał w tym czasie przed budynkiem, bo widział, że już jestem blisko. A właściwie nie wiem, czy widział. Ale naczekał się. Mimo że byłem tuż obok i mogłem mu to wręczyć wcześniej. dziesięć minut wcześniej. No tak, a ten Outdoor Traction dalej tutaj kona. Ale nie, on wcale nie jest w takim dobrym stanie, ale zresztą nie dziwne, jak on tu już trzy lata jest przypięty. Jadę do Bubble Joy na Chmielną, a później niestety gdzieś tam na Pole Mokotowskie. Dalej. Wiozę jedno z najcięższych zamówień, o ile nie najcięższe, jakie miałem. Bo ktoś zamówił, nie wiem, z pięćdziesiąt chyba tych herbatek Bubble Tea. Ale to kolega na skuterze już wziął połowę, a ja biorę, wziąłem drugą. No ale weźcie teraz dwadzieścia pięć takich herbatek, to jest naprawdę <laughs> niezły ciężar. W dodatku jadę z tym daleko, bo na Kazimierzowską z Chmielnej.
<laughs> Ale dobra. Spoko, nawet takie ciężary się wygodnie w tej torbie wiezie. Oj, moje plecy to czują jednak. <laughs> Tak, to jest najcięższe zamówienie, jakie wiozłem. Kiedyś podobne wiozłem z tego. A nie pamiętam, jak się to nazywa. Aż mi się duszno robi, takie to ciężkie i aż głowa mnie boli. Widocznie krew nie może przepływać swobodnie przez ramiona. Ja w ogóle jestem ciekaw, czy te herbatki wytrzymają, bo one przecież leżą na sobie tak trochę. Znaczy wziąłem półkę między jedną warstwą a drugą. Ale chyba i tak jest nacisk, nie wiem. Koniec <laughs> na dziesiąte piętro. Jeszcze to było nie na samym początku Kazimierzowskiej, tylko dalej. Przy Madalińskiego. Uj. Duszno. Nie wiem ile kilo. dwadzieścia pięć czy nie wiem. osiem dostaw zrobiłem. Czyli w zasadzie prawie tak jak wczoraj. Myślałem, że to przez deszcz był taki duży ruch wczoraj, a dzisiaj piękna pogoda i znowu, znowu tyle, ale to dobrze. O, przynajmniej skończyłem wcześniej, czternasta dziesięć i teraz jadę przez całą Warszawę. Nawet jak wziąłem połowę tych herbat, czyli piętnaście, no to weźcie sobie, zróbcie piętnaście herbat. A te szklanki są takie duże, tylko że nie są szklane, tylko z tego, z plastiku. Ale spore, te bubble tea. No proszę, podjechałem na Białołękę i deszcz zaczął padać. W sumie dobrze, bo się ochłodzę. Ach, niech pada na mnie. Taki upał w tym samochodzie, strasznie.